Łukaszenka, brutalnie odpowiemy na sankcje, nie będziemy żartować. Alaksandr Łukaszenka, brutalnie odpowiemy na sankcje i nie będziemy żartować. Nie chcemy konfliktu na granicy, jest to dla nas absolutnie niekorzystne, powiedział we wtorek Alaksandr Łukaszenka. Zarzucił Polsce, że to jej potrzebny jest konflikt. Zapowiedział jednocześnie, że brutalnie odpowie na nowe sankcje i nie będzie żartować. Zaproponował też przewiezienie migrantów do Monachium drogą lotniczą. Łukaszenka wypowiedział się we wtorek podczas narady poświęconej planowanej na Białorusi reformie konstytucyjnej. Łukaszenka, straszą nas sankcjami. Białoruski lider zapowiedział twardą odpowiedź na ewentualne sankcje Unia Europejska. Straszą nas sankcjami. Oni myślą, że ja będę żartować, że coś palnąłem i już. Nic podobnego. Będziemy się bronić, zapowiedział. Oświadczył również, nawiązując do wypowiedzi władz niemieckiego kraju związkowego Bawaria o gotowości przyjęcia uchodźców, że jeśli będzie to potrzebne, to Białoruś może ich tam dostarczyć samolotami. Jeśli Polacy nie dają korytarza humanitarnego, są temu przeciwni, możemy migrantów liniami lotniczymi Belavia wywieźć do Monachium. Co za problem? Powiedział Łukaszenka. Przekonywał, że Białoruś nie zajmowała się i nie zajmuje organizowaniem nielegalnej migracji, a oskarżenia wobec jego kraju to kompletna głupota. Twierdził również, że władze proponowały migrantom powrót do domów, ale oni są uparci i odmawiają. Polityk mówił też, że strona białoruska dostarcza na granicę pomoc humanitarną. Prowokacje ze strony białoruskich służb. Zgodnie z informacjami przekazywanymi przez rząd w Warszawie w pasie przygranicznym po białoruskiej stronie granicy z Polską w kontrolowanym przez białoruskie służby obozowisku migrantów przebywa obecnie 2-4 tysięcy migrantów. Według polskich służb dochodziło do prób siłowego przekroczenia granicy oraz prowokacji ze strony służb białoruskich. W niedzielę polskie MSZ oceniało na podstawie analizy działań po białoruskiej stronie granicy, że możliwa jest eskalacja. Strona białoruska odrzuca oskarżenia o udział w organizacji napływu migrantów, chociaż potwierdzają go zarówno relacje migrantów, jak i ustalenia służb Unia Europejska oraz mediów. Mińsk, wspierany przez Moskwę, przekonuje, że za kryzys migracyjny odpowiada Unia Europejska. Władze w Mińsku w szczególności przekonują, że do eskalacji dąży Polska, by odwrócić uwagę od problemów wewnętrznych i sporów wewnątrz Unia Europejska.
Unia Europejska zapowiada nowe sankcje. Unia zapowiedziała tymczasem, że w związku z działaniami Białorusi, ocenianymi jako hybrydowy atak na graniczące z nią kraje unijne i całą Unię Europejską, w poniedziałek mają zapaść decyzje w sprawie kryteriów nowych sankcji wobec Mińska. W niedzielę odbyła się rozmowa telefoniczna szefa unijnej dyplomacji Josepa Borrella z szefem MSZ Białorusi Władimirem Makiejem, w której strona unijna wskazała m.in., że należy powstrzymać kryzys humanitarny, a ludzie nie mogą być używani jako broń. Mińsk w komunikacie wyraził gotowość do dialogu na równoprawnych warunkach i potwierdził zainteresowanie jak najszybszym uregulowaniem kryzysu migracyjnego. Wcześniej do rozmów pomiędzy Unia Europejska i Mińskiem wezwał prezydent Rosji Władimir Putin.